Wiedzieliśmy, że to będzie bardzo intensywny mecz, bo Stal tak gra, dużo biega, walczy. Wiedzieliśmy też, że Stal ma świetne pierwsze połowy, w pierwszych połowach osiąga bardzo dobre rezultaty, natomiast te drugie połowy często w wykonaniu Stali są gorsze, dlatego strategia na ten mecz zakładała e, dokładnie to, co widzieliśmy na boisku, bardzo szczelną obronę, podejście do pressingu. Nie chcieliśmy, aby Stal się rozpędziła. Zmieniliśmy środek pola na, na taki bardzo mobilny, dając dwóch zawodników, którzy biegają najwięcej kilometrów, po to, żebyśmy się mogli temu przeciwstawić. No i chcieliśmy wykorzystać umiejętności Miguela Luisa i Szczepańskiego, jeśli chodzi o podejście do gry, żeby w drugiej połowie móc skorzystać z indywidualnej, z tych indywidualności w postaci Castanedy czy Jasona. Wszystko się dobrze sprawdziło, natomiast to nie, to nie przód dzisiaj był kluczowym aspektem. Był bardzo ważny jak, jak całość, natomiast kluczowym aspektem okazali się ludzie, którzy bronili już dostępu blisko naszej bramki. Po pierwsze nie dopuścili do żadnej groźnej sytuacji, po drugie bardzo dobrze się asekurowali. No i też takie indywidualne, myślę, że, że nikt o tym wcześniej nie wspominał. Nasz młody bramkarz już około trzystu trzydziestu minut bodajże nie wpuścił bramki, może nawet trochę więcej. Jest to coś niesamowitego. Zaskakuje mnie bardzo pozytywnie z każdym dniem i cieszę się, że to też się przekłada na drużynę. Funkcjonują bardzo dobrze w treningu, tak naprawdę jest w szatni świetny klimat. Do tego dzisiaj chcieliśmy zadedykować to zwycięstwo naszym rodzinom i cała odprawa też pod to przebiegała. To jest zwycięstwo nas wszystkich, nie tylko piłkarzy i sztabu, ale całego klubu i rodzin wszystkich naszych zawodników i członków sztabu.
Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa ma pytania?
Tak, mam dwa pytania.
Tutaj moment, kolega Michał ma mikrofon.
Aha. Grzegorz Szałasik z Radia Poznań. Pierwsze pytanie najpierw, panie trenerze, mówił pan właśnie o wykorzystaniu w drugiej połowie tych ofensywnych zawodników i czy nie ma pan może trochę żalu, trochę pretensji, że druga bramka nie padła, bo sytuacje były, ale takie to było czasami zachowanie właśnie, że jak już drużyna prowadzi, tak, że pewnie by było inaczej, gdyby był remis w drugiej połowie.
Nigdy nie mam żalu i pretensji, bo każdy z nich ma dobre intencje, a to jest najważniejsze. Jeżeli oni mają dobre intencje i chcą, a coś nie wychodzi, to trudno, żebym miał o to żal czy pretensje, bo każdy w życiu popełnia błędy. Ja też je popełniłem w tych piętnastu meczach, odkąd jestem w Warcie, również mi się to zdarzało, czy z doborem strategii, czy z doborem składu. Trzeba z tego wyciągać wnioski. My, my na pewno chcemy takie mecze też domykać. Natomiast no to, co już mówiłem wcześniej, bardzo dużo energii poświęciliśmy na to, żeby neutralizować przeciwnika i być może trochę nam zabrakło później takiej chłodnej głowy pod, w tym polu karnym już Stali.
Drugie pytanie dotyczy, jak pan ocenia ten mecz w kontekście walki o utrzymanie i jak pan oceni sytuację, jak to się mówi, tabelaryczną w tej chwili.
Zostało pięć spotkań dla nas, czyli jest piętnaście punktów do zrobienia. Nasi rywale jeszcze mają to dzisiejsze bądź poniedziałkowe, więc no, no, w dalszym ciągu ta rywalizacja się toczy. Oczywiście możemy wziąć oddech i mamy jakiś margines błędu, natomiast no, trzeba minimum jeszcze jeden mecz wygrać albo dwa trzy zremisować. Minimum.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Bardzo serdecznie panu dziękuję.
Dziękuję. Chciałem jeszcze życzyć wesołych świąt wszystkim kibicom, zarówno Warty, jak i Stali Mielec.